Musimy wnioskować wnikliwą analizę tego dwudziestolecia, aby poprawiać skuteczność pracy samorządu. Co ja widzę jako potrzebę? Po pierwsze, widzę potrzebę zmiany samej ordynacji wyborczej. Dlatego, że obecna ordynacja wyborcza faworyzuje partie polityczne, w sposób zdecydowany utrudnia start komitetów wyborczych, wyborców. Również uważam, że pewnej diagnozy wymaga sytuacja, w której to zaczęto w Polsce bezpośrednio wybierać burmistrza, a sukcesywnie obniżać rangę Rady Samorządu. Jeżeli utrzymamy ten trend, to po paru latach będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy podobni jako Rada do angielskiej królowej, która panuje, ale jednak nie rządzi. Bo jeżeli w chwili obecnej Rada nie ma uprawnień do przedkładania swego projektu budżetu rocznego, jeżeli Rada nie ma inicjatywy uchwałodawczej do zmiany tego budżetu, nie może ingerować w sposób wykonywania uchwał, to pytam się, czym jest ta Rada? To są zadania dla parlamentu, ale myślę, że wypadałoby jedno ważne jakieś zadanie wskazać e, dla nas tu lokalnie. Myślę, że czasem przy rocznicach warto się przyznać do błędu. Uważam, że poważnym błędem było przyjęcie strategii dla Giżycka i w dalszym ciągu kontynuowanie jej, w której zapisano, że podstawową dziedziną, działem, z którego będzie żyło Giżycko, to jest turystyka. A zaniechano działalność gospodarczą w innych branżach. Życie pokazało, że miasta, nawet państwa, które oparły się tylko na turystyce, mają ogromne trudności finansowe. Zachodzi więc potrzeba weryfikacji tej strategii. Owszem, turystyka tak, jako ważny dział, ale nie zasadniczy. Żeby to zmienić, wydaje mi się, że potrzebna jest zmiana prawa w zakresie planowania przestrzennego i widziałbym osobiście większe kompetencje samorządu powiatowego, który powinien mieć wpływ na inwestycje o charakterze makroregionalnym. Mamy samorządowcy bardzo dobre samopoczucie, ale czy ono jest zbieżne z samopoczuciem naszych mieszkańców? W bloku, w którym mieszkałem i w innych, których znam, ponad pięćdziesiąt procent mieszkańców Giżycka przebywa stale za granicą z powodu braku pracy. Trzeba coś w tym zakresie zmienić.
Wielu nas w tym samorządzie poświęciło dużo czasu, zdrowia i nasuwa się takie polskie pytanie. No i co ty z tego masz? Takie polskie pytanie, prawda? Ja odpowiadam tym w ten sposób. Po pierwsze, mam ogromną satysfakcję, że z ważnej roli społecznej wywiązałem się dobrze. Po drugie, mam taką satysfakcję, wypowiadam się tu podobnie jak pan Grabowski w liście, że dzięki pracy w samorządzie poznałem wielu wspaniałych samorządowców o różnych profesjach, o różnych doświadczeniach życiowych, jak również rozmawiając z mieszkańcami, jak również z innymi delegacjami, wzbogaciłem znacznie swoją osobowość. Jednocześnie muszę powiedzieć, że dzięki temu, że byłem w samorządzie, będę mógł swoim potomnym i dziadkom powiedzieć tak. Na pytanie, a co ty zrobiłeś, żeby było w Polsce lepiej? No wiesz, ja dotarłem do samorządu, miałem kilkanaście pomysłów, do niektórych przekonałem, do niektórych nie udało mi się przekonać, ale ty jeszcze masz szansę naprawić. A gdybym nie był w samorządzie, to co by powiedzieli? Że ja jestem pospolitym narzekaczem. Dzięki pracy w samorządzie nabyłem też wielką odporność na stresy. Praca w samorządzie to nie tylko same przyjemności. W samorządzie, jak wiem, można zrobić dużo, bardzo dużo, ale nigdy wszystko. A ponieważ nigdy wszystko, to zawsze można oberwać w różny sposób i wysłuchać wiele wypowiedzi nie zawsze przyjemnych. W okresie kampanijnym chętnych, którzy chcieliby zająć nasze stanowisko, jest zawsze wiele, ale, ale i takich, którzy nie przebierają w środkach. No, miałem przyjemność i przeżyć groźby dla rodziny i zlecenia na likwidację mojej osoby. No, ponieważ organy ścigania tego nie wykryły, musiałem sobie jakoś poradzić z tym stresem. I dzięki samorządowi zahartowałem się w tym boju. Chciałem Państwu przy okazji dwudziestolecia no, złożyć jakieś życzenia. W Polsce można powiedzieć, że jak się ma stanowisko, funkcję, podejmuje się decyzję, to w tym momencie ma się wielu przyjaciół. Jak się kończy funkcja i stanowisko, z tymi przyjaciółmi bywa różnie. Można się będzie o tym przekonać. Dlatego wszystkim byłym samorządowcom, obecnym i przyszłym, życzę przyjaciół po skończeniu przygody w samorządzie, ale przyjaciół według definicji japońskiej. A ta definicja jest taka. Nigdy prawdziwego przyjaciela nie prosi się o pomoc, bo prawdziwy przyjaciel wie, że jego bliski jest w potrzebie i sam z nią przychodzi. Wszystkiego najlepszego.